Zajmują barbarzyńcy.
Piotrek.
Hmm?
Zobacz to.
Piotrek?
Tak? Patrz, co robi ten. Przejechać go?
I popsułem pojazd.
Przejadę go, nie obraź się.
Zobacz, co pisze, nie?
Kurde, nie przejechałem.
Widziałeś to?
Bad language. A masz. Przejechało cię, bo Bertolt siedzi.
Ty, ten GameRecording jest jakiś dziwny. Zniknął mi pod ziemi i nagle się pojawił.
Kur... Nie.
Co wy tam piszecie?
Chuj.
Możesz się go zapytać.
No nie zastanawiaj się za dużo.
Nie, czekaj, czekaj.
SiwyDym, jesteś podejrzewany, że masz cheaty.
<laughs> Dobre.
To ma cheaty, ja też chcę.
<laughs> Dobre.